Ale jednocześnie mądrość polega na tym, żeby tak robić te swoje imprezy, to swoje wesele, z powodu finalnie swego własnego, swojej własnej decyzji wzięcia ślubu, żeby nie zgubić gości, żebyście pamiętali o tych swoich gościach, żebyście uwzględniali, kto na nim będzie, kogo zaprosicie, jakie on ma granice i możliwości, jakie ma upodobania i szukali takiej konfiguracji tej waszej wizji z tą wizją waszych gości, żeby finalnie była to gra do jednej bramki. Żeby próbować z jednej strony jakoś ciągnąć ich ku górze, ku tej wizji, tym wartościom, które są dla was ważne, ale jednocześnie by nie stworzyć zbyt dużej przepaści między, między wami a nimi. Żeby nie było tak, że oni nie mogą tego dogonić, że jest to zbyt trudne, zbyt odległe, zbyt niezrozumiałe dla nich. Bo jeśli tak nie będzie, to się może okazać, że będziecie jedynymi osobami, które się cieszą z waszego własnego wesela.